Cześć, witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Zet i na wstępie tego odcinka chciałbym wam, moi drodzy, powiedzieć, dlaczego tak ostatnio jest troszeczkę mniej filmów, tak są mniej regularnie i tak dalej, e, i tak dalej. Moi drodzy, teraz na ekranie wyświetli wam się, wyświetlą wam się tam kilka screenów. E, mianowicie musiałem przeczyścić już mój komputer, bo e, po pierwsze będę go sprzedawał, a po drugie, moi drodzy, e, no już był taki zakurzony i tak mi wolno działał, więc musiałem go wyczyścić, no ale ja go tak nie czyszczę, że szmatką czy coś takiego, tylko musiałem nie dość, że wszystkie części wyjąć, no i troszeczkę już mi się zapomniało, jak komputer się e, dokładnie tutaj e, składa, więc musiałem na początku wszystkie części wyjąć, ta, tak więc w obudowie już nie było żadnego, e, żadnej części, ani karty graficznej, ani niczego i ponownie musiałem cały ten komputer złożyć, więc e, złożenie to nie jest aż taka łatwa sprawa komputera, więc e, ja, ja kiedyś to robiłem, tylko już musiałem sobie przypomnieć, więc niestety zajęło mi to dwa dni, bo wiadomo, żeby to super wszystko zrobić, ale jak widzicie, komputer działa, jest wszystko w jak najlepszym porządku, e, teraz łat-, łatwiej mi się nagrywa. E, no i kolejną, moi drodzy, sprawą jest to, że za niedługo będę miał komputer. E, nowy komputer, e, zamówiłem sobie części, bo ja z całego zestawu komputerowego nie zamawiam, bo jest to bardzo nieopłacalne, bo sklep sobie dolicza marżę, sprzęty sobie do-, doliczają marżę i tak dalej, i tak dalej. Ja sam na własną rękę zamówiłem sobie różne sprzęty, sam sobie złożę, sam sobie zainstaluję system, sam skonfiguruję BIOSa i tak dalej, ponieważ mm, umiem to, no nie będę ani się chwalił, ani tutaj jakoś tego ukrywał, po prostu umiem to robić. E, no i moi drodzy, złożę sobie taki komputer i tu jest pytanie do was, moi drodzy, czy chcecie taki e, unboxing tego komputera, albo jak go będę składał, e, jakieś tutaj zrobić film na przykład jak składam komputer, jak się powinno składać komputer i tak dalej, i tak dalej, bo może niektórzy z was chcieliby zobaczyć, jak ja składam komputer, e, więc piszcie w komentarzach, czy chcecie na przykład unboxing części, czy tam unboxing komputera, jak go składam, czy testy komputera później. E, wiem, że na pewno będę mógł grać w Wiedźmina na ultra, na ultra, czyli na najwyższych wymaganiach i nawet go nagrywać w sześćdziesięciu klatkach, więc moi drodzy, będzie to komputer naprawdę taki mega, mega wypas, będą dwa monitory. No i dobra, przepraszam, tak długo się zagadałem, przechodzimy już do samego odcinka, moi drodzy. Okej, moi drodzy, już jesteśmy, przepraszam, przepraszam, naprawdę się tak rozgadałem z tym komputerem, bo to jest masakra. Po prostu bardzo się cieszę, że będę miał w końcu taką mega, mega dobrą maszynę, bo na tym komputerze nawet bym chyba raczej w G T A nie mógł pograć, piątkę oczywiście, chociaż nie, mógłbym pograć, ale gdzieś tak na średnich, niskich wymaganiach i na pewno bym nie mógł nagrywać, więc moi drodzy, troszeczkę lipa, ale będę teraz już miał właśnie taki komputer, że w G T A na ultra, czyli na tych już mega najwyższych wymaganiach, moi drodzy, na stówę sobie pogram nawet w dwustu trzystu F P S-ach na, w G T A na ultra, e, i będę mógł na, dla was nawet takie G T A, e, na ultra nagrywać w sześćdziesięciu F P S-ach, w Full H D oczywiście. Więc moi drodzy, ja się tak cieszę, bo będę mógł dla was już takie super materiały robić. No i napiszcie, czy, jakie chcecie dodatkowe gry, żebym nagrywał. E, Clash Royale oczywiście zostaje, no, ale jakieś takie lepsze gierki typu na przykład, nie wiem, e, właśnie jakieś G T A, Wiedźmy, chociaż Wiedźmie myślę, że nie, ale Mm, ale jakieś G T A na pewno. To raczej jeżeli będziecie chcieli, to piszcie. We wszyst-, każdą grę mogę wam pograć, w każdą grę, w każdej najnowszej produkcji, bo komputer będę miał dobry, ale już dobra, skończę tak gadać głupoty, bo naprawdę możecie być na mnie źli. No i co, zaczynamy standardowo od otwierania free chestów. E, Moi drodzy, e, przepraszam was jeszcze za to, że niestety tych filmów, e, jeszcze raz nie było, za to was jeszcze chciałbym was przeprosić, no i za to, że też nie grałem w ogóle prawie w Clash Royale, no ale wiecie, składałem komputer, screeny wam pokazywałem, musiałem sobie to przypomnieć, bo już troszeczkę zapomniało mi się, jak składam komputer, ale teraz już jest super, już jest pięknie, moi drodzy, i już umiem to wszystko w stu procentach robić, to znaczy ja to umiałem robić, tylko po prostu zapomniałem. Okej, legendy na pewno nie będzie, Bomb Towerek, jakiś Fat Fire Spears jest okej. Zobaczmy tutaj, mamy e, Silver Chesta, Royal Giant, a bomberka. No cienko, cienko, kurde, ostatnio te skrzynki są naprawdę cienkie. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. E, e, epicką pekkę, spoko, ale na pewno jej nie będę grał. Ciebie mogę kupić, trochę. No i ciebie mogę kupić. Chodź tu. No i dobra, moi drodzy, co się stało z deckiem? No tak jak mówiłem, nic, bo e, tak się zajmowałem komputerem. E, jakiś Neymar tutaj. E, Neymar wyszedł z klanu, gdzie on poszedł? Poland, A K, Poland dwa tysiące szesnaście A K. Okej, okej, panie Neymarze, spoko, nie ma problemu. E, dobra, co my tutaj robimy, moi drodzy? Na pewno chcielibyśmy Gianta, bo e, Gianta chcie, chcemy sobie właśnie wymaksować na level siódmy, e, bo wiadomo, że na levelu siódmym to już jest jakiś fajny powerek i trzy karty już możemy, e, trzy karty już możemy brać, więc to jest całkiem nieźle. O, ty chcesz Hoga, to ci chętnie mogę dać tutaj Hoga. E, no i co, moi drodzy, wam jeszcze mogę powiedzieć? Nie no, zagrajmy sobie rękę, już nie będę tutaj, wiadomo, przedłużał. Dzisiaj wstęp był, no, wyjątkowo długi, ale rzeczywiście chciałem wam o kilka rzeczy powiedzieć, żebyście po prostu wiedzieli, żebyście nie myśleli, że ja po prostu was zapomniałem, bo tak nie jest, moi drodzy. Mm, tylko po prostu, no, taka lipa, taka lipa. Ojejku, bomberze, panie bomberze, chyba mi komputer znowu zlagował. <laughs> Nie no, co, coś się tutaj niedobrego dzieje. Czekajcie, muszę to zapować. No i patrzcie, moi drodzy, na to, dobra, to sobie, ale patrzcie, no. I już tyle mi zda-, zadał przez to, że miałem jakiegoś laga, naprawdę. Zresztą sami widzieliście chyba tego laga, tak mi się... No i jeszcze miniony dał. Ja też mam na levelu dziewiątym, ale to nic nie zmienia. E, te gobliny chociaż nic nie zadadzą, chociaż ten może coś zada, nie powinien, dobra. E, super, moi drodzy, w takim razie. No i tak, jeszcze mam do was jedno mo-, m, takie dosyć fajne pytanie. E, kto z was ma zamiar wpaść na meetupa? Niech mi napisze w komentarzu, bo, e, chciałbym zobaczyć, ile tak mniej więcej na oko was będzie. Nie mówię, że musicie się ze mną spotykać czy coś takiego, e, ale po prostu chcę wiedzieć, ile moich widzów, prawda, wpadnie tam na mi-, meetupencję, jak to się mówi, meetupen. Aj, dwustronny atak i jest, jest trochę lipa, bo tutaj ten Hog Rider zada sporo obrażenia, moi drodzy. Ja tej wieży nie wydefię. Ten Hog Rider, ajajaj, mamy przerypane, mamy przerypane, nienawidzę po prostu. E, ojejku, jeszcze Barbariany.
Ale nie, chyba, chyba trzeba pomyśleć, moi drodzy, troszeczkę nad zmianą deka, tak mi się wydaje. E, możecie zaproponować w komentarzu jakieś fajne deki, które waszym zdaniem nadawałyby się do, e, prawda, do moich kart, do mojej kompozycji, to mi napiszcie i które e, mi by się spodobały tak na wasze oko, co nie? Napiszcie mi, moi drodzy, bo chyba będę zmieniał deck. Chyba będę zmieniał deck, tak mi się przynajmniej wydaje, bo no nie idzie, nie idzie, no sami zresztą widzicie, nie idzie mi. No ale no czasami tak bywa. E, ogólnie jak już będę miał ten nowy komputer, będę mógł dla was nagrywać, moi drodzy, w sześćdziesięciu F P S-orach i to jest, to jest fajna sprawa, e, bo nigdy jeszcze nie miałem okazji właśnie ponagrywać sobie w sześćdziesięciu F P S-ach, no z tego względu oczywiście, że ten komputer miałem za słaby, no ale teraz już jak będę miał ten lepszy komputerek, to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Ogólnie dużo z was się pytało, czy właśnie, czy ja umiem sa- sam samodzielnie składać e, komputer. Tak, moi drodzy, umiem samodzielnie składać komputer. Nie jest to nic trudnego, chociaż nie, jest to ciężkie, bo jeżeli jedną rzecz zepsujecie, no to macie już po komputerze. Już sobie e, komputera za bardzo nie odpalicie, bo już go zepsuliście. Na przykład jak wam się zaś... Czego to... Co to było? No, co się dzieje? No halo, no naprawdę, naprawdę już mnie to czasami doprowadza trochę do szału, bo sam widzieliście to, wystawiłem strzałki i nie wiadomo, co się z nimi stało, nie wiadomo, co się w ogóle stało, tak, tak wam szczerze powiem i takie sprawy to mnie tiltują, czyli denerwują po angielsku. Dobra, dam sobie tutaj aurołki, yy, a właśnie zauważyłem, moi drodzy, że ostatnio dużo osób gra Knightem, nie wiem, czym to jest spowodowane, myślę, że, myślę, że po prostu mógł być... Może ten Knightcik być opłacalny, chociaż nie, no i patrzcie, no i znowu, no i co się dzieje? No i co się dzieje? Co to ma, co to ma być? Panie, panie tutaj e, Clash Royale, proszę mi tutaj takich akcji nie robić. Czekajcie, się tylko napiję. No i powiem wam, że dziwna. No i patrzcie, znowu. Znowu. I internetu mam sto megabajtów, e, sto megabajtów pobierania i piętnaście wysyłania, a mam lagi, tak? <laughs> Śmieszny, śmieszna sprawa tutaj. E, Tutaj mamy, co my tu mamy? A, Kasper tutaj coś napisał sobie. Cześć Kuba, pewnie pozdro YouTube. Cześć Kuba, pozdrawiam YouTube na, jak nagrywasz. Moi drodzy, chciałbym wam jeszcze zakomunikować jedną rzecz, bo tak, to prawda, że klan jest dla moich widzów, ale prosiłbym was, żebyście tak aż nie spamowali, jak ja wbijam, bo ja jestem też człowiekiem, jestem zwykłym człowiekiem, tak samo chcę sobie pograć jak wy ze mną, prawda? E, tylko moi drodzy, no za dużo tego spamu jest na czacie, uwierzcie mi, że no zaraz zwariuję, naprawdę zaraz zwariuję, moi drodzy, co się dzieje? Co się dzieje z tym, z tym, proszę państwa, aplikacją, bo to już jest po prostu, to już jest porażka. To inaczej tego nie można nazwać, ponieważ jest to porażka, że takie rzeczy się dzieją. No i zobaczcie, co ja teraz mam zrobić. A Rosy chociaż wylećcie, do, dobra, chociaż wszystko zbiło. No ale widzieliście, wystawiam, a to leci nie wiadomo kiedy, kiedy mu się podoba. No takie lagi, że się zdenerwowałem. No zdenerwowałem się. Nie no, aż tak, aż, aż tak się nie zdenerwowałem, nie, przesad-, nie przesadzajmy, ale No nie jest to fajne, prawda? Jak gracie i tu wam się tak wyłącza, czy, em, czy jakoś... Czy jakoś tak to wygląda. Okej. Nie dokończyłem myśli, moi drodzy. Mianowicie chciałem wam powiedzieć, że ja też jestem tylko człowiekiem. Nie musicie cały czas do mnie spamować Kuba, Kuba, co tam u ciebie? Bo dziesięć osób na czacie spamuje Kuba, co tam u ciebie? No i ja po prostu, no nie wiem, nie wiem co mam robić. Bo jak napiszę komuś, to będzie, że kogoś faworyzuję i muszę tymi, ty, tym właśnie piętnastu osobom e, odpisać. I to mnie troszeczkę denerwuje, wiecie, moi drodzy. Naprawdę, uwierzcie mi, to mnie trochę denerwuje. Mam nadzieję, że tu nic mi... O, pięknie. Zapix. No i teraz patrzcie, troszeczkę mu jednak zadam. Bardzo się... No i teraz bomber, pokaż co potrafisz. Oj, oj, oj. No nie, to tapek. Ajajaj. <laughs> Dobra, dobra, super. To walnęło w to, to sobie to zabiję, to na to wszystko dam miniony, które powinny sobie to oddefić raczej na luzaczku, więc okej. Nie zadał mi aż tak dużo, ja mu więcej zadałem na lewą stronę, więc naprawdę jest git. Ogólnie mój deck jest akurat spoko na e, pekkę, czy tam na różną mini pekkę, małą, dużą, nieważne. E, ogólnie jest właśnie dobry na jakąś pekkę, na Giant Skeletona, bo mam guardsy, a guardsy to jest dobra rzecz, <laughs> hehe. Dobra, dam sobie to. Ajajaj, głupio, głupio to co zrobiłem, dobra. Myślę, że dam Zapixa, żeby właśnie ta muszkieterka sobie biła w Gianta, obroniłem w ten sposób wieżę. E, I teraz myślę, że będę... Aha, on coś takiego wystawił, więc myślę, że pójdziemy sobie na lewą stronę, e, a jego combo skontrujemy właśnie tutaj, moi drodzy. A, tego jeszcze nie będę tutaj dostawiał. E, coś takiego myślę, że pojedziemy sobie właśnie tym razem. Okej, okej, jest compañeros, dobra. Damy coś takiego, żeby... No dawaj, proszę, zniszczcie tego... No nie, nie zniszczyły tego wizarda, okej, ale to nic się nie stało, bo ja mu zniszczyłem lewą stronę i teraz ja sobie ją dobijam pekką, patrzcie, moi drodzy, pięknie, jedna pekka, druga pekka. Okej, zobaczmy jak to teraz zadziała, powinno to w miarę jakoś zadziałać, tylko żeby, okej, super, ten wizard zaczął bić w miniony, no i moi drodzy, prawdopodobnie wygraliśmy właśnie tą walkę, więc ja jestem jak najbardziej zadowolony. No tak, wygraliśmy tą walkę, jakieś tam małe lagi były na początku, ale jednak udało nam się wygrać, z czego jestem mega, mega zadowolony. Ogólnie dzisiaj mam jakiś mega dobry humor. Lubię nagrywać jak mam dobry humor, bo wiecie, odcinek jest wtedy ciekawy, jest radośnie, jest wszystko fajnie, więc ja jak najbardziej się cieszę, jak mam dobry humor. Ostatnio nie miałem dobrego humoru, bo właśnie mi się ten komputer tam trochę psuł, moi drodzy. No i była taka lipa, ale w końcu będę miał nowy komputer, będę miał dwa monitory. Przepraszam, że tak cały czas gadam, wiem, że źle robię, ale... No ale moi drodzy, nie mogę się powstrzymać. Mam nadzieję, że mi tutaj to wybaczycie akurat tą sprawę. Dobra, dam coś takiego ofensywnie, bardzo ofensywnie. Czasami też trzeba pokazać swoją klasę, tutaj ofensywność swoją. Okej, to powinno to zbić na luzie. No i ja w ten sposób, ajajaj, nie, nie, nie. Dobra, chodź tutaj Teslo, panie Teslo, proszę przyjść. No nie. Ajajaj, dobra, chyba się nic... No nie, patrzcie.
No nie zabijaj mi wieży, błagam. Dobra, udało się, super. I widzicie, wymiana jeden za jeden, jak dla mnie e, dobra, ale ogólnie ma dobrą combo, bo Giant i po, Giant, moi drodzy, oraz Balon to jest dobre combo. Zresztą sami widzieliście. No i ja teraz będę się starał defić, bo to on musi atakować, żeby to zremisować. Ja nie muszę nic za bardzo robić. Aha, kolektor wystawiłeś, chłopcze. No dobra, to jeżeli taki chłopak jesteś ofensywny, to ja ci spróbuję wyjechać coś bardziej ofensywnego. Okej, nie ma problemu. Ta pekka też zada dosyć sporo obrażenia właśnie temu, więc gitarka pięknie. Moi drodzy, pięknie. Naprawdę ja się cieszę z tego, co się właśnie teraz stało, bo ją sobie zablokuję guardsami. On zapewne balona tutaj powinien dać. Taka, aha, dał to. No nie najgorzej zrobił, chociażby, chociażby ja coś, coś lepszego chyba postanowię, że zrobię. E, to wszystko sobie zapuję, żeby zadało mi jak najmniej obrażeń. Okej, ten balon w ogóle nie powinien dolecieć. Ajej, dobra. Muszę to, chociaż co ja zrobiłem? Straciłem trzy eliksiru. Jestem głupi, dobra. Ale mamy tą wieżę bardziej spuszowaną, to jest akurat plus. On będzie tutaj pewnie wystawiał, więc będę musiał tego jakoś bronić. Ogólnie Tesla jest słaba na tego, na balona. Naprawdę słaba, bo to jest jeden hit i jest po Teśle. Teśli. Teśli, Teśla, nie wiem jak to się mówi w ogóle. Śmiesznie się odmienia niektóre angielskie nazwy zauważyłem. Dobra, próbujmy, próbujmy, moi drodzy, nie ma co się tutaj obijać. Próbujmy coś bardzo ofensywnego. A dobra, nic się nie stało. Ten Giant powinien i tak spuszować raz. Drugi hicior dawaj Giancie i trzeci dawaj Giancie. No i spoko. Po pokazał nam co potrafi, e, tylko teraz jest taka dosyć lipa, Lipton Ice Tea, jak to się czasami mówi. Dobra, tam sobie tutaj nie, kurde! I teraz nie mam czym bronić powietrza. Cholera. Albo czekajcie, czekajcie. Jakbym zrobił tu jakąś dobrą kontrę, to to by biło właśnie w to. Czekajcie, moi drodzy, jakoś to zaraz dobrze opracujemy. Nie martwcie się o to. I teraz tutaj dam Gianta, żeby to Giant tankował. Na to wszystko dam miniony, bo on ma mało jednostek powietrznych. Okej, to wszystko zapuję. Super, żeby nie, nie szło to na Gianta. And na to wszystko powinienem sobie dać bombera. O, bomber, pięknie, pięknie, super. I to jeszcze dam tutaj guardsy, moi drodzy. No i powin... O, fireballik. Fireballik piękny tutaj poleciał e, ze strony bombera bombka na niego. No i teraz próbujemy, moi drodzy, to wygrać. Próbujemy, bo ciężko będzie. Ale czekajcie, poczekajmy jak on się aż przepuszuje, bo on zapewne będzie tutaj balonem leciał. No i spoko, my próbujmy coś takiego. On prawdopodobnie właśnie musi wystawić tu balona, bo on nie ma za bardzo jednostek defensywnych i przegrał. I przegrał, mój kolektor wystawił, okej, za późno to robił. Nie wiem dlaczego aż tak bardzo późno to zrobił. Gdyby to zrobił szybciej, bym, by to prze-, by to wygrał, tak? By to wygrał, bo jakby zaatakował balonem, to jest bardzo mocne combo. Balon oczywiście plus, plus Giant, no to to już jest naprawdę silne combo, ale no, czasami błędy się zdarzają, nie ma co tutaj rozpaczać. Dobra, lecimy kolejną arenę, co ja będę tutaj przedłużał, lecimy kolejną arenę, już na początku przedłużyłem, moi drodzy.
Ale mam nadzieję, że jakoś bardzo nie macie mi tego za złe. Good luck oczywiście tutaj chłopaku. Chłopaku, który usiadł na ziemniaku, ale mam dzisiaj rymy. Dobra, dam sobie może... A dobra, tak ofensywnie wyjechałem. Dobra, spróbuję jeszcze to z bomberka przesadzić. Jakby on mi tutaj wystawił barbarzyńców. I co? Nie wystawia chyba mi tutaj, okej. Mm, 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 mm. Dobra, próbujemy, moi drodzy, coś takiego, chociaż nie. Będzie ciężko, bo on mało zada. Kurczę, jeszcze ma tą legendę cholerną, nie lubię tej legendy. Mm, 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 mm. Tu, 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 tu. Agent P. W ogóle kiedyś była taka bajka Phineas i Ferb, moi drodzy, uwielbiałem tą bajkę, naprawdę. Jak ja ją pamiętam, jak wychodziły nowe, czy nawet tam stare odcinki, wszystkie oglądałem. Napiszcie mi, czy wy nadal oglądacie Phineasa i Ferba lub kiedyś oglądaliście, bo ta bajka jest świetna. Ja do dzisiaj, jak sobie leci na jakieś tam kanale, lubię sobie tą bajeczkę pooglądać, bo jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. Lubię ją, naprawdę, uwierzcie mi, bardzo ją lubię. A te miniony były takie trochę... Takie trochę niepotrzebne, bym powiedział, ale patrzcie, troszeczkę jednak zadadzą, więc jest okej. Nawet zadadzą bardzo dużo, bym powiedział, bo zadały prawie pięćset obrażeń. Chyba tam było tysiąc pięćset pięćdziesiąt, coś takiego, więc chyba jest okej. Zadały całkiem sporą liczbę obrażeń, z czego jestem oczywiście na maksa zadowolony. No i myślę, żebym tutaj sobie dał, e, mm, tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj jest trochę lipna sprawa, ale spokojnie, zaraz to jakoś wykminimy, żeby tutaj nie było żadnego problemu. E, tutaj dam bombera, żeby obijał dwie strony. A K. Mhm. Dobra, on za dużo tu mi nie zada, e, a ja tym samym czasem powinienem wyjść z kontrą. Dawaj miniony, bądźcie szybsze, proszę, chociaż raz, chociaż raz, chociaż raz bądźcie szybsze. Nie, nie, nigdy nie będziecie szybsze, bo po co? Dobra, bomber zadaj chociaż jedną bombkę, proszę cię. Kurczę, teraz wychodzimy tak bardziej na równo, bo on ma teraz więcej eliksirów, wystawi znowu Gianta, jest po mnie. Eee. Mm, mm, mm. No i co by tu teraz zrobić? Myślę, że... Myślę, że Tesla. Tutaj... Co ty, koleś, zrobiłeś w tym momencie, proszę cię. Proszę mi to zasugerować. Dobra, zrobimy coś takiego. Mam nadzieję, że to opłaci się. No nie. Dobra, Sparki. Nie zadało mi... W ogóle mi nic nie zadało, co ja gadam? Głupotę opowiadam. Dobra, dam coś takiego, żeby szybko to poleciało. A, okej, on coś takiego. Bardzo ofensywnie wyjechał. I teraz tu Fire Spearsy prawdopodobnie. Nie ma Fire Spearsów, cholera jasna, nie. Już myślałem, że będą Fire Spearsy. Okej, miniony na to wszystko, moi drodzy. I teraz będą prawdopodobnie... A, nie są. Ojć. Dobra, zgasiłem. Aj, kurde, gdyby nie te jego strzały, było już by po nim. Dobra, co robimy, co robimy? Dobra, guardsy tutaj. I na to wszystko Zapix poleci. Dobra, super, wyszło jakoś. I teraz, moi drodzy, kontra. Teraz patrzcie, jaka kontra będzie. Dobra, wysyłamy, dosyłamy miniony i teraz powinno być po nim. Sparki nie ma po co wyrzucać, moi drodzy, bo będzie na sto procent to już dla niego klęska, jeżeli wyrzuci to Sparki. O nie, no nie, błagam, nie spowalniaj mnie, koleś. Nie spowalniaj. Dobra.
Wystawiamy to, ile zap wali, ile zap wali, ile zap uderza, moi drodzy. Szybko, pokaż mi. sześćdziesiąt osiem, dobra, wygrałem. Uff. Ale fart, ale fart. Ja już myślałem, że zap mniej y, zadaje. Dobra, good game, bardzo fajna gierka, też mi się bardzo fajnie grało. Ciężki mecz, ale lubię takie mecze. Nawet jeżeli jest ciężkie, ja przegram, też takie mecze lubię, szczerze wam powiem, bo no jest po prostu coś nowego, coś ciekawszego. Okej, zagrajmy sobie jeszcze ostatnią arenkę, moi drodzy, i powoli będziemy kończyć na dzisiaj, e, żeby... O, mamy Frozen Peak, juhu! Udało się. Znaczy nie mamy Frozen Peak, tylko będziemy walczyli z gościem z Frozen Peak, ale już jesteśmy coraz bliżej, więc ja się cieszę. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że ulepszenie zapa na, moi drodzy, na dziewiąty, nie, na dziewiąty czy na ósmy? Chyba na ósmy, chociaż nie mam pojęcia już dokładnie, na który to było level. Było dobrym pomysłem, bo rzeczywiście dużo walk teraz mi lepiej idzie, szczerze wam powiem, bo e, ogólnie nie grałem tak za dużo. Okej. Nic się takiego nie dzieje. Nic się takiego, moi drodzy, nie dzieje. Jeszcze tutaj dowalimy, myślę, że te arrołki. No i patrzcie, jak to ładnie wygląda. I patrzcie, jak dużo zadaliśmy. Naprawdę to jest poezja. Naprawdę dużo zadaliśmy. To mi się podoba i to mi się podoba, proszę państwa. To patrzcie, jeszcze, jeszcze on tutaj nic nie zadał. Superancko i zobaczcie, jak to wygląda, moi drodzy. E, wystawił ten kolektor kolejny raz. Ludzie, często właśnie widzę ludzi, którzy popełniają takie błędy z kolektorowe trochę, bo wystawiają kolektor za szybko. Aha, Inferno ma, okej, spoko, wystawił Inferno, nic się nie dzieje, stracił jeden eliksir więcej, okej, nie ma problemu. No i teraz tak. Teraz bym mógł wystawić, myślę... Mm, a nie... O kurde, Double Hog. Co jest? Panie Double Hogu, proszę się tutaj nie zapędzać. Ma Double Hoga. No nie, nienawidzę Double Hogów. Serio, naprawdę, nie lubię Double Hogów. Dobra, wystawię sobie tutaj miniony. Dobra, dawajcie miniony, pokażcie, co potraficie. No nie, nie pokażą, bo ma tego cholerstwo swoje. Ale zobaczcie, w ogóle rzadko widziałem właśnie tą taktykę Double Hog, a wy? Naprawdę rzadko się... No i teraz znowu poleci da- Double Hog. No nie, oby nie. Moi drodzy, jeżeli tu poleci Double Hog, to już powinno być po mnie. Dobra, tutaj dam Teslę, żeby... Kurde, Tesla B, dobra, udało się. Ale patrzcie, ten Double Hog po prostu masakruje tą Teslę. To jest aż poezja, jak ten Double Hog właśnie masakruje tą Teslę. Ale spokojnie, spróbujmy teraz naprawdę porządny, e, porządny atak wyprowadzić. Te Inferno mu powinno właśnie do tego czasu e, umrzeć, więc nie powinno być żadnego problemu. Wystawił double kolektory, spoko sprawa. Ogólnie deki z lustrem są spoko, lubię deki z lustrem, naprawdę, są spoko. Dobra, wystawię coś takiego, okej, zapiksował mi to, nic się po prostu nie dzieje. O kurde, jednak się dzieje. Albo czekajcie, bo on nie wystawił jednak lustra, więc lepiej dla mnie. A ja to spróbuję mu spuszować do zera. Proszę państwa, moi drodzy, tutaj nie, cholerstwo, cholerstwo, naprawdę. Nie mam Gianta, ale to dużo bije. Moi drodzy, naprawdę to mega dużo bije. Miejmy nadzieję, że... Nie, nie przepuszuję tego już. Nie ma, nie ma szans. On wystawia Inferno, kolektor jest po mnie.
Dokładnie, wstawił właśnie e, tutaj Inferno i jest, moi drodzy, po mnie. Przegraliśmy walkę w dzisiejszym odcinku. No tak jak mówiłem, raz się wygrywa, raz przegrywa, walka była ciężka. Tym bardziej, że koleś miał naprawdę fajną taką, taką, no fajną, cool, po prostu fajną taką e, taktykę, moi drodzy. Lubię takie, takie, takie nie taktyki, którymi każdy gra, tylko na przykład jakieś tutaj lusterko, jakieś tutaj e, właśnie hawk i załóżmy jakieś, no nie wiem, nie mam pojęcia co, jakieś takie śmieszne właśnie połączenia, wiecie? E, chciałbym mieć bardzo Lumberjacka. Lumberjack byłby fajny. E, mam w ogóle? Tutaj, czekajcie, czekajcie. Gdzie ty jesteś, panie Lumberjacku? Aha. Czekajcie, chyba nie mogę... A, dokupię sobie jeszcze kilka, czemu nie? E, czekajcie, moi drodzy, pójdźmy jeszcze zobaczyć na e, arenki tutaj. Mm, I w której to arence wypada Lumberjack? Chyba w szóstej. Mm, nie w szóstej, okej, nie w szóstej jednak. Tutaj Ice Wizard. Tutaj Lava Hound, a w trze- nie, w trzeciej nie może wypadać, jak? Co ja głupot opowiadam? Chyba we Frozen Peak jest. Chociaż nie wiem, moi drodzy, wiecie co, ja nie wiem, napiszcie mi proszę was, e, gdzie wypada Lumberjack, ale wydaje mi się, że w ósmej, bo jeżeli, tak, w ósmej raczej na pewno, bo tu jest Bowler, to będzie Bowler e, epicka właśnie na Frozen Peak, a to będzie Lumberjack, tak, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, moi drodzy, jeżeli coś źle mówię, poprawcie mnie w komentarzach, ja wszystkie komentarze wasze sobie przeczytam. E, no i do meetupa, jeżeli ktoś będzie, no i albo jeżeli ktoś nie będzie, to do kolejnego odcinka, moi drodzy. No i cześć!